Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek, kolejny temat polskiego producenta. Tym razem przyszła pora na blat roboczy. Blat roboczy oraz adapter, czyli dwa w jednym do systemu One. Lecz temu, dzięki temu multiadapterowi możemy tutaj y, nasz system One łączyć z systemem Pro, dwa oraz Prime, co za chwilę Wam pokażę. Y, jest to już kawał czasu na rynku, tak szczerze mówiąc. Ja nie miałem okazji, żeby Wam go pokazać, więc czas najwyższy, żeby go przedstawić. Tak mogę skromnie się tutaj przyznać bez bicia, że widziałem go grubo, grubo wcześniej przed premierą, więc yy, znam ten temat kawał dobrego czasu. Przychodzi w takim opakowaniu kartonowym. Tak jak mówiłem, tutaj mamy multiadapter plus blat roboczy. Otwieramy do środka. Ja już kiedyś do niego zajrzałem i na tym się zakończyło. Od góry, jak widzicie, mamy piękną sklejeczkę z logiem Qbricka. Fajna, naprawdę fajna. Nie wiem, czy gdzieś nie powieszę jej, bo aż normalnie szkoda. Ale jest to, tak jak mówiłem, temat wymienny, czyli jeżeli nam się uszkodzi, po prostu możemy zastąpić to cokolwiek, cokolwiek i jakąkolwiek formatką yy, własnej produkcji. I tutaj już nam się ukazuje multi-adapter, który tak się prezentuje. Oczywiście mamy tworzywo, plus mamy takie fajne wstawki, gdzie możemy sobie pasami łapać nieregularne kształty i tak dalej, więc naprawdę świetne rozwiązanie. Plus ten multi-adapter możemy montować nie dość, że na podłodze, ale również na ścianie, dzięki takimi odbojnikami, które są w zestawie. Mamy tutaj dedykowane miejsca. Oczywiście mamy tutaj cały element gotowy do montażu, jeżeli chodzi o płytę yy, i ścianę, lecz nie mamy tutaj dedykowanych wkrętów, bo nie każdy yy, będzie używał tych przez producenta. Zobaczcie, tu tak fajnie wszystko wskakuje. Odbojniczek się trzyma, więc śmiało możemy go zamontować, wkleić na ścianę i będzie po prostu to y, działać. Bardzo świetne rozwiązanie na wykonanie, na wykonanie na przykład nie tylko elementu ściennego na busa, na warsztat, nie y, tylko elementu do podłoża, ale na przykład stworzyć z tego adapter. Adapter, który będzie tworzył, tak jak mówiłem, łączyć skrzynie narzędziowe, ale na przykład zrobić platformę jezdną. Na przykład w systemie Prime nie mamy jeszcze dedykowanej platformy. Jest to kwestia czasu oczywiście, ale dzięki takiemu zastosowaniowi dwa kółeczka z jednej, dwa kółeczka z drugiej i mamy platformę jezdną. Ja już wykonałem tutaj podobną platformę jezdną, która jest stworzona ze mnie, przeze mnie yy, mojego projektu, ale taka propozycja dla Was na przyszłość. Kolejny temat, może to również służyć jako rączka do kosza. Zobaczcie, mamy tutaj bardzo fajny chwyt, wygodny chwyt, więc możemy używać to również jakoś tam przejściowej rączki bez żadnego yy, problemu. A tutaj mamy jeszcze taki ładny opis przez Qbricka. Zobaczcie, do czego ten nasz multiadapter pasuje. Zobaczcie z drugiej strony, jak co wszystko się łączy. Naprawdę wszystko fajnie jest opisane. Nawet mamy pełny instruktaż. Zobaczcie, jak wszystko po kolei postępować zgodnie z instrukcją, żeby po prostu tutaj to wszystko zamontować. A zobaczcie, nawet mamy szkic. Nie każdy o tym mówi, ale również mamy szkic, który możemy wykorzystać później, jeżeli nasza sklejka się po prostu już uszkodzi, wyrobi, po prostu straci swoją żywotność. To dzięki właśnie takiej skalówce możemy sobie przygotować kolejną i przywierci, przewiercić odpowiednie otwory pod właśnie adapter. Ale mało tego, producent sprzedaje nasz multiadapter również bez dedykowanej sklejki, czyli możemy sam, sami sobie stworzyć ten blat nasz roboczy, wykorzystując inny materiał, co też jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. Dzięki temu właśnie nie musimy mierzyć, kombinować. Mamy tutaj skalówkę od A do Z, przykładamy na dany materiał, odznaczamy, odwiercamy i wszystko pięknie pasuje. Można, można. Yy, dobra, dobra, szukamy skrzyni. Szukamy skrzyni serii One i zobaczycie, jak to się fajnie tutaj wszystko zapina. Ja tutaj mam skrzynię, mam gdzieś luźną, mam kosz, mam tu dwusetkę. No dobra, wyciągnę. O, <clears throat> wyciągnę Nie chciałem tej ciężkiej wyciągać, ale jak trzeba, to trzeba. Nie, no za wysoka. Nie będzie ta. Musimy coś niższego. Jakąś dwusetkę. Nie będziecie widzieć, tak szczerze mówiąc. Więc wyciągamy dwusetkę. Dwusetkę. O, dwusetka. Zaraz będą komentarze. Znowu się nie przygotował. A co? Mamy dwusetkę. Akurat model Technik. I zobaczcie, jak tutaj pięknie pasuje nasz adapterek. Zapina się bez żadnego problemu. Pyk, voila. I właśnie ten adapter służy między innymi. Możemy stworzyć własny blat roboczy, na którym sobie tam będziemy robić szmery, bajery, przykręcimy imadełko, na przykład przymocujemy ukośnicę, tak jak ja na przykład mam w systemie Prime. Prawdopodobnie teraz by tu wszystko fajnie pasowało, ale możemy łączyć systemy. Możemy łączyć systemy. Mamy system Prime, który śmiało, podkreślam, śmiało tutaj pasuje bez żadnego problemu. Zobaczcie. Spinamy, spinamy, podnosimy, podnosimy. Chcemy system Pro, nie ma problemu. Możemy zamontować system Pro również. Na przykład, na przykład, a na przykład, a na przykład tutaj mam akurat skrzynkę z bateriami. Na przykład Pro. Zobaczcie, zapinamy, pasuje, pasuje, montujemy, montujemy. Można, można. Ale to nie wszystko. Na przykład, jeżeli mamy cały słupek One'a i na przykład chcemy ze sobą przewieźć szuflady do Pro, na przykład, możemy to zrobić, kurde, jakie ciężkie. Możemy to zrobić bez żadnego problemu i przewozimy wszystko z miejsca na miejsce. Nie musimy dźwigać. Więc sami widzicie, że taki multiadapter to świetna alternatywa dla wszystkich, którzy yy, mieszają te systemy Qbricka, ponieważ dzięki temu tutaj wszystko ze wszystkim pasuje. Bez żadnego problemu. Nie musimy kombinować z jakimiś gotowcami, jeżeli chodzi o druki, adapterami i tak dalej, i tak dalej. Po prostu kupujemy, montujemy, mamy. Tak jak mówiłem, mamy tutaj metalowe takie ćpienie tutaj z czterech stron, że możemy tutaj montować poza gabaryty na przykład.
Nie wiem, jakiś kompresorek, yy, jakieś inne elementy, które po prostu nie spinają się ze sobą. Dwa pasy, dwie gumy, siedzi, jedziemy. Tyle w temacie. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy waszym zdaniem adapter ma sens, ten multiadapter, czy nie. Tak jak mówiłem, jest to fajny temat również do montażu w podłożu na samochodach. Ja też y, zrobię o tym odcinek, jak mam fajnie zamontowane to w osobówce, nie tylko w osobówce, ale również na busie. Więc tutaj temat naprawdę również fajny. Jak widzicie, mamy tyle tych otworów, że tutaj wszystko śmiało, sztywno będzie się trzymać nie tylko na podłożu, ale również i na ścianie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!